Siemano, Boncci Here jak zawsze i witam cię serdecznie na moim kanale. Dzisiaj będzie taki w sumie luźniejszy odcineczek, troszkę sobie tutaj posiedzimy na, na Magusiu, jak widzicie. Zrobimy sobie parę legendarnych lożków. No i tutaj wam powiem, co się w sumie zmieniło, bo zmieniło się troszkę. A mianowicie kliknąłem w końcu miasto Intryg i tutaj pokonałem tych pięciu przeciwników ostatnich, którzy mi zostali. Ponieważ no trzymałem sobie dalej, bo, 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 bo chciałem Posejdonga złapać z tej Wielkanocy, z tego eventu, tak? Co te jajka sobie zdoby-, zdobywaliśmy tutaj z tych skrzynek. No ale niestety, kurde, mi się nie udało i dostałem jakiegoś kiepskiego peta, nawet nie pamiętam, który, który to był. Nie jestem w stanie powiedzieć teraz w sumie, ale dostałem za to Triceracloca, którego też nie miałem. No i do którego było mi dosyć daleko, bo twierdzę mam dopiero na dziewiętnasty buduję. Ale też w sumie spoko wyszło, bo nie będę musiał kup-, budować kopalni klejnotów do dwudziestki, ponieważ jak wiecie lub nie wiecie, mówiłem o tym w pierwszym filmie na tym kanale. Tutaj na E U sześć robię sobie taką taktykę, testuję sobie ją przynajmniej, żeby, żeby nie, nie budować kopalni klejnotów po prostu jak na razie, bo tutaj na rankingu mi nie zależy na ten moment jakoś szczególnie. Tak samo jestem już na stopowaniu lochów, więc chciałem sobie po prostu budować skarbiec, jak zrobię Akademię i twierdzę na dwudziestce. No i chcę sobie lecieć ten skarbiec do fulla, te, żeby mieć te czterdzieści pięć, znaczy pięćdziesiąt miejsc łącznie. No i sobie korzystać z tego i wrzucać itemy i trzymać sobie itemy do wiedźmy, żeby farmić statystyk jak najwięcej podczas tego stopowania. No a wiadomo, zanim to, to stopowanie się zakończy, no to jeszcze tutaj dużo czasu minie i będzie czas, żeby tą kopalnię klejnotów też podbić w międzyczasie. Natomiast no chcę się na tym skarbcu teraz skupić, więc bardzo spoko w sumie, że, że tego Triceracloca dostałem, nie jestem zły, że nie Poseidon, no bo tutaj tylko jeden level tak naprawdę straciłem ze stopki, jeden mniej po prostu będzie. No myślę, że będzie ok, nie, nie stracę na tym jakoś dużo. Chociaż no naprawdę trzymałem to całkiem długo. U, leak czatu, nie wolno. No i dobra, myślę, że przejdziemy sobie w końcu do tego, co, co chciałem tutaj robić. No, czyli poklikać sobie jakiś loszek tutaj, bo nie robiłem tego za wiele. A chcę sobie tutaj troszkę, troszkę wymienić tych przedmiotów, bo nie, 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 nie chcę, więc... Kurde, słabe te runy strasznie. No chyba to. Bo tutaj zrobiłem sobie już chyba ze cztery przejścia, jak dobrze pamiętam. Chyba, nie wiem, nie sprawdzę teraz. Czy sprawdzę? Nie sprawdzę. No ale tutaj mam kilka itemów, natomiast no kurde, dalej broni szukam. Dalej szukam broni, ponieważ mam starą broń. No i tak jak mówiłem, na ranku mi nie zależy, ale zależy mi na tej broni, bo, bo tutaj jeszcze wam szybko pokażę legendarne przedmioty.
Są dwie, nie, no nie dwie, ale ta brońka. Ta brońka jest moim zdaniem jedną z najładniejszych w tej gierce. Dla maga, jeżeli chodzi, no to jest na pewno top jeden broń chyba według mnie na ten moment w grze. No i marzy mi się, żeby ją zdobyć, i mam nadzieję, że mi się uda to zrobić. Nie chcę też jakoś przesadnie dużo wydawać na ten loszek, no ale chciałbym ją zdobyć na tej edycji, bo bardzo mi się podoba. No i zobaczymy, może na odcineczku akurat siadnie, no bo na odcineczkach, jak wiadomo, tutaj, tutaj jest zawsze farcik z broniami. Głównie na pyśku, co prawda, ale tutaj może też się uda. Więc zobaczmy, zobaczmy. W ogóle dajcie znać w komentarzach, jak wam się podoba ten loszek, ta edycja nowa, bo wydaje mi się, mam wrażenie, że jest łatwiejsza, jest bardziej free to play friendly. Yy, o, jest broń, ale ja chcę legendarną tą czaszeczkę, dobra. No i wydaje mi się, że jest prostszy. Możecie dać znać, jak wam idzie w sumie. No i też mówiłem o tych poradnikach do L D, ale doszedłem do wniosku jednak, że taki zrobić dobry poradnik, gdzie dowiecie się czegoś nowego niż, aktua- niż z tych, które są aktualne na YouTubie, no to strasznie dużo czasu to zajmie, a też nie miałem aż tyle czasu w weekend, żeby nad tym siedzieć. Ale za to zmontowałem szociki, które w sumie i tak dostaniecie pewnie szybciej niż ten filmik. Ale no, no, ale szociki już były. W takim razie, jeżeli to <laughs> oglądacie, nieważne. Yy, no i wolałem się skupić po prostu na tym. A tak szybko tutaj wieczorkiem mam chwilę czasu, to sobie, sobie klikniemy parę legendarnych lożków, tak for fun czysto. I też możecie dać znać w sumie, czy takie luźne materiały wam się podobają. Jeżeli nie, nie lubicie słuchać mojego zbędnego gadania, to też możecie dać znać. I my tu sobie walczymy. Kurde, nie, ciężko jak tak, <laughs> ciężko się tak skupić na tym lożku, jak cały czas mówię. Ale dobra, lecimy. Rękawiczki, dobra, do kotła to od razu, po co mi to? Obrażenia od potworów, odblokowane drzwi, od, hmm, chyba to... Jest ta tier lista z tym wszystkim, ale... O, kurde. Szansa na legendarkę, no ale chyba mi się tu nie uda. No zobaczmy. Może? O, trzeci. Dawaj, dawaj. Aj, dupa. Dobra. W ogóle właśnie legendarka, że jest szansa na legendarkę z tych drzwi. Natomiast mi się nie udało jeszcze, a miałem już kilka razy to robiłem, ale widziałem, że Neutralowi się udało, Ignorantowi też widziałem, że się na E U dziewięć udało, swoją drogą pozdrawiam, jeśli oglądacie, oglądasz. I no, więc to nie jest cap, da się to zdobyć, ale no szanse są bardzo małe, no bo ja już tak jak mówię, robiłem te, te drzwi kilka razy.
Yy, I udało mi się przejść do piątki i czasami, często były nawet puste w ogóle, więc na pewno te szanse na tą legendarkę są bardzo małe z tego. Wezmę leczenie, bo tych kluczy już kurde nafarmiłem. Ale tak no jak mówię, skupiam się na gadaniu, <laughs> i, a nie na klikaniu. Dobra, healek fajnie, ale nie był potrzebny. Tutaj jakieś itemy do kotła. W ogóle laptop trochę mi zaczął szumić przez nagrywanie. Mam nadzieję, że tego nie będzie słychać, bo kiedyś, kiedyś mi to zrujnowało troszkę odcinek. No ale dobra, myślę, że będzie dobrze i lecimy sobie dalej. Legendarne drzwiczki. Swoją drogą, że, y, przypominam też o konkursie na PaySafeCarda, którego zorganizowałem. E, czas jest do piątku na dołączenie, do godziny dwudziestej. Wtedy też y, wyłonimy sobie zwycięzcę na streamku, którego swoją drogą odpalę tylko po to, żeby właśnie <laughs> zrobić tego giveawaya, żeby było legit, nikt nie napisał, że ustawione. E, dlatego no, będę musiał sobie jeszcze właśnie ogarnąć jakiś setup na tego streama, bo nie wiem, <clears throat> nie mam pojęcia szczerze jak to zrobić. Nigdy jeszcze nie odpalałem streama. I, i zobaczymy, czy to wyjdzie w ogóle tak, jakbym chciał. No mam nadzieję, że tak. Mm, mm, kurde, no i, no i deduwa, no. No, <clears throat> dobra, odradzamy się. Myślę, że już mogę sobie cały czas w drzwi wchodzić, bo kluczy mam. To jest mój problem właśnie, że ja lubię te klucze farmić i chomikować. I potem ich nawet nie używam. Do drzwi, żeby nie tracić H P, epika mi nie trzeba. No i klucznik, klucznik, co tu, co ja tu chcę u klucznika? Myślę, że heala bym chciał, no chyba że mięśniak wyleci. E, dobra, nie, poszukam heala. O, jest, mamy, dobra. E, tak na wszelki wypadek, gdybym z pułapek właśnie stracił H P, albo o, dostał taką klątwę, albo pająk mnie uchlał. I co mamy? Pasek, też mi nie trzeba. No i dobra, do drzwi lecimy. Kolejne jakieś epiki. Fajne jest to, że jest event, <laughs> event wiedźmy jest na, na tych legendarnych. Można sobie troszkę golda sfarmić. No ale <laughs> myślę, że to u mnie nie ma takiego znaczenia, chyba że ktoś tak naprawdę grzebie i farmi, no to wtedy naprawdę na tym ludzie korzystają. No i nie ma co, że jest to event stricte pod grzybiarzy i heavy shroomerów. No ale to już chyba każdy się przyzwyczaił do tego, że, że takie osoby zawsze będą miały przewagę i będą, będą no, do przodu.
Hmm, kurde, dość gładko chyba idzie to przejście. Nie wiem, ile w sumie tutaj się już raz odrodziłem, chyba ze dwa tylko, jak weszliśmy. Więc całkiem, całkiem spoko. Dawaj golda. Nie ma golda, no dobra. A ty masz golda? <laughs> Haha, masz golda, dobrze. No i co? Bosik, bosik, bosik. E, jeszcze sprawdzę, czy runkę mam. Runkę mam. Tutaj jeszcze miejsce trzeba zrobić. Dobra, to poleci, to poleci, to poleci. I klikamy. Broń, czaszka może. Ajajajajaj, nie tym razem, ale dobra, zaraz może się uda, jeszcze raz zrobimy próbę. No i, i może ta czaszeczka poleci, mam nadzieję, kurde, bo takie moje małe marzenie na tym magu było, żeby właśnie tą brońkę mieć. Więc no trzeba będzie się postarać. Pyk, pyk, pyk. Tutaj drzwi, te drzwi też są spoko, często dają bufy. No tutaj mi akurat nie wyszło i dostałem debuffa, ale, ale są fajne ogólnie i ciekawe zmiany właśnie zostały wprowadzone. Na pewno one, to, te drzwi pomagają w, w tym, w przechodzeniu tego lożka i myślę, że nieco zmniejszają jego koszty. O, jeszcze kciuczek, fajnie. No ale tutaj tak, trzeba walczyć, walczyć, żeby klucze farmić. Nie ma co uciekać, zwłaszcza jak się jest tego grubasa ma. O, i kolejne drzwi z surowcami. To też jest dosyć spoko opcja, bo można sobie wejść za surowce, ominąć pytajnik, pułapkę, czy cokolwiek tam będzie po drugiej stronie. I, i sobie przejść komnatę dalej. I też na... O, sto klepsy, też spoko opcja. <clears throat> Więc spoko. No i kurde, tutaj znowu buff. No, zajebiste są te nowe drzwi, co pododawali. Fajnie. Fajnie, że coś z tym robią i jakoś to dostosowują do, do graczy, bo też w sumie nie wiem, czy zauważyliście, ale na przykład na Shakesowej tawernie właśnie, nie wiem jak to określić, przedstawiciele play, community managerzy, yy, ten, zawsze jakieś właśnie robią, znaczy nie oni w sumie stricte, tylko Playa Shakes robi właśnie te, jak to się mówi, ankiety yy, i pyta graczy właśnie o wrażenia z tym, z tego L D. No i jak widać coś, coś wprowadzają cały czas nowego, żeby zadowolić jak największą liczbę graczy. I teraz trzeba sobie wybrać runkę. Szansa na klątwę to chyba nie. Mm, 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 to na pewno nie. Zatoczenie walk, pojawia się mniej przeklętych drzwi. A, może być to w sumie. <clears throat> I lecimy. O Boże, co ja zrobiłem? Ale jestem głupi. Powinienem wejść w klątwę, bo i tak byłem już, no, wycieńczony i zginąłbym. No dobra. Trudno, trudno. To się wytnie może. No i walczymy, walczymy, ale tu klątwy, kurde, nie fart trochę.
I klikamy sobie dalej. Przechodzimy. Dobra, dobra. Mm, mm, mm. No i tak jak teraz mówiłem właśnie, po lewej drzwi, yy, po, <laughs> w drzwiach po lewej yy, pułapka, a tutaj za dwa tysiące metalu o i dziesięć milionów drewna sobie wyciągam. Także bardzo spoko. <clears throat> Czasami te ceny są spore, ale to i tak się yy, ostatecznie równoważy. Dobra, szukamy sobie mięśniaczka i zaraz wytłumaczę, co mam na myśli. Yy, chodzi mi o to, że wchodząc w te drzwi płacimy czasami sporo, na przykład pięćdziesiąt klepsydr to, to dla niektórych może być dużo, ale i tak, nie wiem, później w kolejnym przejściu i tak dostajemy te klepsydry z powrotem za na przykład tysiąc metalu, więc to tak się cały czas jakby równoważy w sumie. Więc też yy, wydaje mi się, że jest to spoko zrobione. Zresztą mogłyby być mniejsze te ceny czasami, ale, ale jest jak jest, nie ma co narzekać. Zawsze to komnata do przodu. No i klikam. Hmm. Jakoś tak wolno to idzie, mam wrażenie. Ale za to bufy dopisują, więc fajnie. Tu sobie zawalczymy. Nie, tu do drzwi, żeby jeszcze bossa przejść. Tak. Do kotła. I runka znowu. Czy szansa po ucieczce? Jedne drzwi. Myślę, że git. Wracamy i lecimy po, po broń. Oho, i znowu te drzwi, kurde. One się chyba zawsze po pięćdziesiątym tym pojawiają, z tego co zauważyłem. No ale nie wiem, czy je przejdę, bo nie mam run na ucieczkę. Wydaje mi się, że, że może się nie udać. No właśnie, znowu fail. Mm, słabo. No ale dobra, próbujemy dalej i lecimy. Eee, p, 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 klątwę sobie wezmę. O, git. Nie jakaś bardzo dotkliwa. Mm, mm, mm. No i tutaj chyba też za metal pójdę. O, i kryształ. Kurde, to tak wymiennie w sumie działa. Tu dasz metal i dostaniesz kryształ, tu dasz kryształ, dostaniesz metal, tu coś innego. O, tu dostaniesz klątwę i... No i piach w oczy. No ale dobra. Klucznik by się przydał, bo zaraz zginę. Ja pierdzielę. Hmm. Jak trzeba go, to nigdy nie ma. No nic, dobra, ale trzeba <laughs> zaraz znowu klucze zacząć używać, bo <clears throat> znowu nachomikowałem. Tak nie może być. No i dobra. Chyba heala, heala, heala chyba chcę, bo kluczy mam dużo. No już były dwa razy mięśniaki na osiem, no kurde. Where heal for me? Bro.
Dobra, gierka w becie. Trzeba wejść i wyjść. Yy, I, i, i szukamy teraz. No, seriously? Ja pierdzielę, zaraz wydam tyle grzybów, ile na kolejne odrodzenie. No co jest? O, w końcu. Nie wiem. Jestem ciekaw, zobaczę sobie potem po nagraniu, ile poszło na to grzybów, bo chyba sporo. Z dwadzieścia na pewno. O, jakie runy jeszcze fajne, do, znaczy runy. Buffy, super, elegancko. Dobra, walczymy. O, coś fajnego? Nie. Dobra, zawalczę. I teraz już sobie latam w drzwi. O kurde, elegancko. Mięśniak, czyli teraz następny klucznik biorę sobie heala i, i zamykam sobie na tym przejściu. Czyli tak jak powinno być. Dobrze, dobra, dobra, dobrze poszedłem, bo się zwiesiłem i już nie wiedziałem co, co, gdzie mam iść. No i dobra, drzwiczki. Drzwiczki, drzwiczki. Aha, kurde mać. Nie fart troszkę z tym, z tym buffem. Ale klucze mam sporo, więc... No dobra, może teraz szybciej daj mi tego heala. Mordo, please. Mhm. No dzięki, dzięki. O! Ale by tragedia była. Dobra, mamy to. O, jeszcze healek, pięknie. To teraz mogę sobie jeszcze powalczyć. Tutaj też sobie mogę jeszcze zawalczyć. Tutaj sobie wejdę, odbiorę sobie to. Jeszcze się wyleczę do fulla i tak. O, jeszcze to. I znowu mi klucze zostaną. Nierozważnie to robię. O, znowu heal. No ładnie, ładnie. W sumie mogę zaryzykować. Dobra, mamy to. Kolejne buffy. Dużo tych buffów leci w ogóle pod koniec z drzwi, tak zauważyłem. Yy, tutaj teraz... Aha. <laughs> Równoważy się, no dobra. Powinno się udawać i tak. Więc zobaczmy, zobaczmy. Miałem w drzwi latać, już zapomniałem o tym. No ale dobra, uciekamy. Tu też. siedemnaście kluczy mi zostało. Ja pierdzielę, wstyd na odcinek takie coś wrzucać. I no ale dobra, następne przejście zrobimy i następne przejście będzie picobello, tip top. Będzie wszystko tak jak powinno być.
A jak nie, no to, to wstyd. No i dobra, bijemy bossa i teraz broń, czaszka, please. Nie, no czemu tak? <laughs> Dajcie mi tą broń, please. Please, mordy. Aha, to jest z kibla w ogóle, to w sumie... A, z kibla, dobra, czyli nie wrzucę do kibla. Dobra, to rozmontuję. Magusiowi czapkę można dać. Tą czapkę można wrzucić do toalety. Dać wojownikowi. No i co? Dobra, do trzech razy sztuka, do trzech razy sztuka, teraz będzie broń. Tu coś fajne w ogóle. pięć dziewięć trzy, pięć dziewięć trzy, wszystko tyle samo. Dobra, ostatnie przejście szybkie. Lecimy. Pyk, pyk, pyk. Trzy, kciuk na trzy, dobra, kolejny bufik, jazda. O, i dwa klucze podwójne. Znowu na farmie klucze i mi zostaną. No ale dobra, lepiej więcej niż mniej, tak? Goldzik, goldzik, dobrze. Hmm, hmm, hmm. Tu można sobie w drzwi. Wyciągamy armor i lecimy dalej. Znowu, o kurde, na sześć. Ale fart. To teraz chyba do dwudziestki piątki na luziku. Tutaj drzwi. Pyk, pyk. Pięć kluczy już jest. Dobrze, dobrze. No to teraz chyba... Co teraz? Chyba drzwi, żeby nie tracić hapsa. W ogóle, nie wiem czy zauważyliście, ale pobawiłem się w ustawieniach mikrofonu troszkę i troszkę tam pozmieniałem w filtrach, głównie na O B S-ie. I powinno mnie być słychać inaczej i lepiej. <laughs> Także dajcie znać w sumie, czy, czy widzicie jakąś zmianę względem ostatnich materiałów, bo swoją drogą Sadek mi z tym pomógł. Jakoś tak wyszło, że, że złapaliśmy się na, na kanał, bo tam chciał mi przekazać właśnie nagrodę z quizu, który reklamował tutaj w komentarzach u mnie i który też tam wrzucałem w sumie na kanał właśnie i na Discordy, na których jestem. No i udało mi się tam wygrać w sumie test wiedzowy, więc jak widzicie, wujek Boncci coś nieco o tej grze wie. No i właśnie chciał mi nagrodę przekazać i jakoś tak się gadka pokleiła i pomógł mi właśnie z tymi ustawieniami O B S-a jeszcze, także... Także wielkie dzięki dla Sadka, pozdrawiam serdecznie. I wydaje mi się, że właśnie lepiej mnie teraz słychać, bo sobie robiłem małe testy i wyglądało to dosyć dobrze, więc, <clears throat> więc, więc, więc super. No i teraz mięśniaka mi trzeba i go mamy już, więc lecimy sobie zabijać potwory.
Pyk, pyk. Pułapki neutralizujemy, także spoko. Tutaj cyk. Bufik. O, spoko. Nic mi to nie dało, ale dobra, lecimy, lecimy. Mm, mm, mm. Czekaj, jaką ja mam runę? Szansa na odblokowane drzwi. Coś, coś nie działa, bo jeszcze żadnych nie było. No ale dobra, może zaraz zadziała. No i dobra, klepsydry pięćdziesiąt i kamień w, w nagrodę. Średni deal, ale zaraz się zwróci pewnie. W sumie pasowałoby mi mieć dużo życia teraz po pięćdziesiątym piętrze, bo chcę te drzwi tej próby zrobić jakoś dobrze. Tylko no... No znowu nie zrobię tego, bo się wy-, wywalę na tym. Chyba że wywalę się przed. On w sumie, dobra, i tak już na bossie ginę, więc się wywalimy specjalnie. I potem robimy to. Dobra, uciekamy. Dedek, nic się nie dzieje. Leczonko i lecimy dalej. Bosik, który daje nic ciekawego. Umieścimy w plecaku na razie. <clears throat> I co my tu mamy? Szansa na zdobycie klucza po ucieczce. Nieudane coś tam. dwadzieścia procent szansy na klątwę. Szansa na klucz. Chyba to będzie git. Chyba tak. <clears throat> A jak nie, to, to trudno. No i dobra, i uciekamy sobie. I teraz chyba zrobimy to pięć. Nawet jak nas wszyscy będą kąsać. <laughs> Oczywiście, no żadna ucieczka nie siadła. <laughs> Boże. Tak, R N G w tej grze jest tak piękne. No i dobra, co, legenda? O, epic. Już lepiej w sumie, bo pierwszy raz mi się epika zdarzyło trafić z tego. Więc spoczko. Tutaj sobie to można gdzieś komuś wrzucić, czy nie można? Można. To zrobimy tutaj. Coś tu jeszcze mogę jej dać? Nie. O, mogę. Dobra. Yy, umieścimy w plecaku. Drzwi. Aha. No dobra. Kurde, nie potrzeba mi tych epików. Po co ja to robię? No i nie wiem. Te klucze pasuje mi do klucznika zachować, więc... Więc się wywalimy po prostu. Zrobimy detka. No i uciekamy. Aha. Dobra. <laughs> O nie. Czemu akurat ta? Zaraz mnie zabiją znowu. No super. No i oczywiście każdy mnie walnął. No i ten mnie walnie jeszcze. No. Nie walnął, ale... Ale i tak się nacierpiałem. Dobra, nafarmimy klucze. Wywalimy się jeszcze raz, a potem już chyba skończę. Tak mi się... Co to jest, no? No ale dobra, mam mięśniaka, więc mnie to na razie nie... nie boli. Chyba. Walimy sobie stworki.
I tu sobie pójdę. Jezu, ale lipa z kluczami. Z wszystkim jest lipa. Ale gówniane przejście. No i zamiast heala, no dobra, no to teraz się wywalam. I mam trzy klucze idealnie na odrodzenie. Znaczy nie odrodzenie, <laughs> tylko heale. E, dobra, jajka sobie wywal... Kurde. To wywalamy, to wywalamy. To bierzemy. Szansa obrażenia, szansa... O, jest szansa na ucieczkę. Szkoda, że na ostatnim stage'u, ale dobra, też się przyda. No i teraz sobie wiejemy. Odblokowane drzwi. No poważnie. sześćdziesiąt procent, pięćdziesiąt pięć procent H P z tego mi zleci. R N G love or hate po prostu. No i co ja tu mam zrobić? Heal mi nic, znaczy no trochę mi heal da niby. No a na mięśniaka nawet nie mam kluczy. No dobra, to bierzemy to. Tutaj jeszcze coś fajnego. Dobra, może być. No powaga. <laughs> No nie. Przecież ja się wywalę znowu zaraz na tym. Ale przejście po prostu potężne. Nie mam klucza nawet. Dobra, muszę się bić. No zajebiście. Więcej tych, tych. No ale on nie wiem, czy mnie nie zabije. No, prawie. Tu? Żyje jeszcze, dobra. <laughs> Matko bosko. Dobra, i tak się wywalimy już przed tym. Nie, nie. Musiałby niezły outplay, outplay polecieć, żeby tutaj jeszcze się doczłapać do końca. Nie ucieknę, muszę zawalczyć. No i dobra, dwa klucze mam. Heal by się przydał. Dobra, no cóż, giniemy. To weźmiemy sobie przynajmniej tutaj coś. Dwa drewna. No i dobra, i teraz kończymy chyba. Mam nadzieję. Mam nadzieję, że już nic mnie tu nie, nie pacnie. Powaga. No nie! Jeszcze raz. <laughs> No co to jest? No, ale mnie ta gra dzisiaj... Nie powiem co i gdzie. No nie. Za dwanaście milionów, trzydzieści procent H P mi ściągnął. To jest chyba najbardziej kosztowne moje przejście na tej edycji. Dobra, healek. Dobra, uciekam. Tutaj też. Dobra, jak to nie będzie broń, to ja nie wiem, kiedy ta broń wypadnie. Chyba nie wypadnie. sześć, sześć podejść, czyli jedno darmowe pięć, pięć razy pięć, dwieście pięćdziesiąt grzyba. No to w sumie jak na tak niefartowne przejście, no to i tak nie jest strasznie źle. Ej, wait, ja już te buty chyba miałem gdzieś. A nie, dobra, nie miałem. Eee, to było nie to konto.
No i dobra, no myślę, że w sumie <laughs> na ten jeden odcineczek starczy. Możecie dać znać w sumie, czy wam się coś takiego podoba i czy nagrać jeszcze jakieś, jakieś takie klikanko lożków. Jeżeli byście chcieli taki odcinek luźny, właśnie kolejny pogadankowy, to dajcie znać w komentarzu. No i co, dziękuję, że jesteście, dajcie subka, pamiętajcie o tym i do zobaczenia w następnych materiałach. Siemaneczko!